Nowy dzień, nowe słowo. Niech dzisiejsza Ewangelia przypomni Ci, że Bóg ma dla Ciebie dobry plan. Posłuchaj, to słowo naprawdę budzi. Niech dziś obudzi w Tobie życie. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie przychodziła bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co ten niesprawiedliwy sędzia mówi. A Bóg czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego? I czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Panie mój Boże, zaczynam ten dzień wołaniem do Ciebie. Nie dlatego, że jesteś daleko, ale dlatego, że moje serce wyczuwa Twoją bliskość. Chcę zacząć ten dzień w Twojej obecności. Ty dzisiaj pytasz, czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie. Oto jestem, Panie. Moje serce z wiarą Ciebie szuka. Choć czasem jest nieposkładane, choć czasem jest w bólu, choć jest grzeszne i kruche, to tak jak potrafię dzisiaj wierzę i Ciebie szukam. Ciebie, Boga bliskiego. Jesteś inny, Boże, niż ten niesprawiedliwy sędzia z Ewangelii. On nie znał ludzkiego serca, nie miał czasu, nie miał miłości, nie zależało mu na człowieku. A Ty, mój Ojcze, zależy Ci na mnie bardziej niż ja sam sobie zależę.
Ty mnie kochasz bardziej niż ja sam siebie. Ty wiesz, czego naprawdę potrzebuję. Ty widzisz moje zranione miejsca, słyszysz szept tego, co jest we mnie głębokie, mojego serca. Dlatego wołam do Ciebie rano, wołam w ciągu dnia, wołam wieczorem. Bądź przy mnie, broń mojego życia. Prowadź moje serce. Nie dozwól, bym uległ pokusie. Ty nie zwlekasz, gdy zagrożona jest moja dusza, moja miłość, moje sumienie. Ty nie czekasz, aż się wyczerpię. Ty jesteś przy mnie od pierwszej chwili, choć ja często tego nie widzę. Ucz mnie, proszę, wytrwałej modlitwy. Nie takiej, która naciska na Ciebie, która wykręca Tobie rękę, mówiąc, musisz, Boże, to zrobić. Ale takiej, która trzyma mnie przy Tobie, modlitwy, która jest ręka dziecka zaciśnięta na dłoni Ojca. Daj mi, Panie, wiarę tej wdowy, która ufała Twojej mocy. Wiarę, która wie, że sprawiedliwość przychodzi od Ciebie. Wiarę, która nie ustaje, bo wie, do kogo woła. Panie Jezu, bądź ze mną dzisiaj. Kiedy zaczynam ten dzień, kiedy wszystko jeszcze dla mnie jest zakryte, a wchodzę każdą sekundą, minutą w nowy czas. Bądź i ze mną, gdy będę doświadczał radości i piękna. Bądź gdy będę zmęczony, zagubiony. Bądź gdy wróci mój lęk albo samotność, przypomnij mi, że Ty jesteś wierny, dobry, czuły, skuteczny, inny niż sędzia z tej przypowieści. Czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę? Panie, znajdź ją we mnie, choćby małą, choćby słabą. Niech stanie się modlitwą, która mnie przeniesie przez ten dzień. Na taki dzień chcę Ci pobłogosławić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję, że jesteś. Dziękuję, że możemy razem się modlić. Dzisiaj na żywo o 5:13 nagrywam tę modlitwę, by z Tobą zacząć dzień. Niech ten dzień będzie radosny, pełen Boga. W niedzielę komentarz do Ewangelii, a w poniedziałek znów pomodlimy się razem.